Cześć, tu Manola. Dziś pokażę Wam sekretnik Violetty. Wygląda on tak. Um, nie powiem Wam, ile kosztował, bo nie pamiętam. Um. I to wygląda na podstawie czegoś takiego, że na pewno z tyłu macie naklejki. Na pewno, to jest na pewno, na pewno, na pewno, jeśli ktoś już ma ten pamiętnik. Um, już mam popisane niektóre rzeczy, co nie? Ale to już możecie tak myśleć, że to jest moja muza. Um, nie wiem. Przyjaźnie, to nie? Tutaj takie różne te jeszcze zabawy. Niektóre niepopełniane przeze mnie. Tutaj jakieś różne. Także zobaczcie, to jest takie fajne zdjęcie. Kto jest fanem Violetty, na pewno polecam ten, ten sekretnik, bo dużo w, niej, w nim ciekawych rzeczy mam, y, o Violetcie. Na przykład tutaj mamy opis wszystkich y, bohaterów z Violetty. Także wszystkim fanom Violetty polecam sekretnik Violetty. No, no to, to tyle. Pozdrawiam.